O tak późnej porze, w nocy tuż po pełni księżyca, a raczej w trakcie energii pełni księżyca w Strzelcu. Dla tych, co mnie nie znają, ja nazywam się Adam. Jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który zajmuje się uzdrawianiem duchowym, pracą z energią aniołów, tak zwaną energią magią boską, boską energią, energią światła, miłości. Zajmuję się oczyszczaniem, uzdrawianiem ludzi, pomieszczeń. Zapraszam serdecznie na skorzystanie z tej darmowej sesji każdego, kto zechce. Sesja ta uzdrawiająca będzie mogła dotyczyć każdego, kto zechce w niej uczestniczyć do końca tego tygodnia. To bardzo dużo czasu, bo to będzie cały czwartek, piątek, sobota do niedzieli. Już w niedzielę wyłączamy. Do soboty dokładnie. Energia tej pełni będzie powodowała to, że ta sesja będzie ważna dla każdego, kto będzie chciał w tym czasie w niej, z niej uczestniczyć. Oczywiście zachęcam teraz na żywo, ponieważ wtedy zawsze energia jest najwyższa, najwe-, największa i najsilniejsza. Niemniej jednak możecie z niej skorzystać innego dnia. No sekundkę. Już jestem. Także zapraszam serdecznie do skorzystania w chwili obecnej. Jeżeli chcecie skorzystać, warto, żebyście zapalili sobie może jakąś świeczkę lub podgrzewacz białą. Białą, najbardziej neutralną, w celu, że tak powiem, zwiększenia energii przekazywanej, energii uzdrawiającej, która będzie przekazywana. Za dwie minuty zaczynamy.
Tak jak powiedziałem, do końca soboty będzie energia tego filmu, że tak powiem, aktywna. Każdy, kto będzie chciał wykonać zgodnie z zaleceniami tego filmu albo, e, że tak powiem, energetycznie połączy się, będzie mógł doznać oczyszczenia. Oczywiście, jeżeli jego dusza do tego e, jest gotowa i tego chce. To już warunki do tego muszą być zawsze spełnione dla każdego takie same, oczywiste. Więc zaraz zaczynamy. Ja już zaraz podejdę, jedną chwileczkę, wezmę coś. Już. Jestem, musiałem wziąć moje, że tak powiem, narzędzie pracy. Jedno z narzędzi. Jeszcze raz przypominam, że możecie, że tak powiem, wykonać to razem ze mną do soboty. Energia tego filmu obowiązuje do soboty. Każdy, kto pragnie, że tak powiem, do, dokonania tego oczyszczenia, uzdrowienia, będzie mógł go dokonać. Będzie ta energia obowiązywała pod warunkiem, że jego dusza jest na to gotowa i że ten człowiek jest gotowy na zmiany, jakie niesie oczyszczenie czy uzdrowienie. A zatem zaraz zaczniemy.
A więc zaczynamy. Żeby nie przedłużać, zaczynamy za dziesięć sekund. Dla tych, co jeszcze mnie nie znają, ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym. Reszty powtarzać nie będę. Witam, witam. A więc zaczynamy. Do sesji tej trzeba podejść poważnie, czyli nie, nie będąc pod wpływem żadnych, że tak powiem, środków, żadnych y, substancji, alkoholu i tak dalej. Chyba że to są leki, które wiadomo musimy brać. Wtedy jest inna sprawa. To jest ważne. Ważne też jest, żebyśmy podeszli do tego spokojnie, usiedli w odpowiednim miejscu, może właśnie w odpowiednim sposób medytowa- taki do medytacji, do uspokojenia, żeby po prostu ta sesja przebiegła sprawnie. Witam Was wszystkich serdecznie. Każdy, kto chce, może zacząć w tym momencie ze mną sesję oczyszczania i uzdrawiania w pełni. Tej pełni w tym roku. Niech boskie źródło przez najczystszą energię źródła w źródle i dla źródła niech pobłogosławi nas swoją energią i światłem. Niech światło źródła ze swojego białego światła, z serca źródła przez nasze serce do serca Gai, niech połączy się w jedno. Niech zagra jednym tonem, jedną melodią, jednym dźwiękiem. Poczujcie to w sobie, poczujcie, nie przyspieszajcie, jak energia źródła przechodzi od waszej głowy do waszych stóp i poniżej stóp, łącząc się z waszym sercem i sercem Gai, ducha ziemi.
Spokojnie. Niech ten święty dym, jego energia oczyści was. Niech te święte oleje, które się roznoszą, wejdą i oczyszczą wasze wszystkie ciała. Od tych najbliżej źródła do tych najbliżej materii. Poczujcie, jak energia białego światła spływa na waszą czakrę korony, znajdującą się tuż nad waszą głową, nad ciemieniem. Możecie poczuć wspaniałe białe światło, możecie je nawet zobaczyć. Poczujecie miłość, może takie uniesienie, może być to kołatanie w lewo i w prawo swojego ciała. To naturalny stan. Poczujcie oczyszczenie. Poczujcie, jak energia schodzi do waszej czakry trzeciego oka, znajdującej się dokładnie tutaj. Możecie nawet ją wyczuć pod palcami. Na pewno tam się znajduje. To białe światło wchodzi i oczyszcza ją. Przez to może zobaczycie bardziej siebie, takimi jak jesteście. Przez boskie wejrzenie. Poczujcie to, nie przyspieszajcie. Niech idzie to własnym rytmem. Jeżeli robię coś za szybko, wy możecie to spokojnie spowolnić. To wasz czas. Niech energia źródła oczyści wasze, waszą czakrę zmysłu, znajdującą się pomiędzy brwiami. To kolejna czakra, która zostaje oczyszczana. Poczujcie.
Poczujcie i usłyszcie, jak wasze czakry uszu są oczyszczane tą wspaniałą, białą, boską energią. Niektórzy mogą widzieć jako biało-złotą. To też się zdarza. Możecie poczuć szumy w uszach, a nawet tak jakby trzaski. To negatywna energia, która natychmiast opuszcza wasze czakry uszu. Pozwólcie jej działać. Niech wejdzie do czakr oczu. Niech też się oczyszczą i doznają oczyszczenia. Może nagle zobaczycie świat w innych barwach. Teraz niech energia boskiego źródła przejdzie do czakry ust, żebyście od tej pory nigdy nawet nie pomyśleli, żeby powiedzieć o kimś negatywnie, a tym bardziej o sobie. Niech boskie światło oczyści całą waszą przestrzeń głowy, tak jak na wielu świętych obrazach. Niech stworzy taką jakby aureolę wokół was. To wasza ochrona, waszych górnych czakr. Teraz niech boskie światło oczyści waszą czakrę gardła, żebyście nie bali się mówić prawdy, kiedy jest to potrzebne. Teraz niech energia źródła, białe światło, rozpuści blokady przy naszej czakrze serca. Niech wszystkie emocje, które negatywne kumulowaliśmy może całe życie, w tym momencie rozpuszczą się i dadzą nam ukojenie.
Poczujcie to. Nie przyspieszajcie. Niech płynie własnym torem. To energia źródła. Nie musicie jej mówić, jak szybko ma działać, gdzie ma działać. Ona po prostu działa. Wy tylko prosicie lub wyrażacie swoją wolę. Poczujcie teraz, jak wasza czakra splotu, wasze słońce wewnętrzne oczyszcza się białym światłem źródła. Poczujcie to uzdrowienie. Teraz poczujcie, jak wasza czakra duszy, znajdująca się mniej więcej na wysokości pępka, jest oczyszczana przez boskie źródło, boską energię źródła. Przez źródło, w źródle i dla źródła. Nigdy inaczej. U mnie inaczej nie ma oczyszczania czy uzdrawiania. Albo naprawdę, albo wcale. Doznasz oczyszczenia, jeżeli jesteś na to gotowy lub gotowa. Nigdy wbrew twojej woli. Teraz poczuj, jak energia boskiego źródła, biała energia oczyszcza twoją czakrę splotu, znajdującą się mniej więcej pośrodku genitaliów.
Teraz, korzystając z podpowiedzi Gai, poczujcie, jak energia źródła przenika przez was całych. Łączy was z sercem źródła, a raczej przypomina, skąd jesteście. I z sercem Gai. Obie te energie łączą się. Od źródła z dźwiękiem Aum, a od Gai z dźwiękiem Om. Te wibracje uzdrawiają wszystko, naprawiają wszystko. Teraz, gdy nasze czakry i połączenia są sprawne przez źródło, w źródle i dla źródła, uzdrawiam nasze kundalini, naszą boską ligamę, nasze ciało Hari. Proszę boskie źródło, boskie światło, boską energię, boską miłość, by usunęła wszelkie podczepy, klątwy, złorzeczenia, wszelkie negatywne istoty i stworzenia, które mogłyby nam zaszkodzić. Niech zabierze je do siebie w celu oczyszczenia i przywrócenia do światła i miłości. Mhm.
Jeżeli podczas oczyszczania ktokolwiek z Was czuje, że dzieje się za szybko, może nie tak, może czujecie się niekomfortowo. Nie jest to przyczyna miejsca, w którym jesteście. Zawsze możecie poprosić o ochronę lub zrobić swoją ochronę, jeżeli taką potraficie, żebyście czuli się w pełni komfortowo. A jeżeli coś się dzieje za szybko, poproście, żeby działo się po prostu spokojniej. Niekiedy potężne energie mogą na nas potężnie oddziaływać. Przez boskie źródło i boskie promienie proszę o zdjęcie kajdanów, przesądów i zabobonów ze wszystkich, którzy tego pragną. Niech ich iluzja odpadnie i ujrzą prawdziwe swoje oblicze. Każdy, kto jest na to gotowy. Przede mną Rafał, za mną Gabriel, po mojej prawej stronie Michał, po lewej stronie Uriel. Otacza mnie i chroni boskie światło teraz i na wieki. Przede mną Rafał, za mną Gabriel, po mojej prawej stronie Michał, po lewej stronie Uriel. Otacza mnie i chroni boskie światło teraz i na wieki. Nade mną Jofiel, pode mną Zadkiel, pośrodku Hamuel, chroniony, chroniony i ukryty boskim byciem. Pośrodku sześcioramiennej gwiazdy, w ochronnej kuli błyszczy i promienieje. Jestem, który jestem, jestem, który jestem, jestem, który jestem. Proszę Was, anioły światła i miłości, usuńcie wszelkie błędy, jeżeli zaistniały w tym procesie. Naprawcie wszystko, co wymaga naprawienia i dokonajcie uzdrowienia zgodnie z wolą źródła i rozwojem duszy, która tego dokonuje.
Niech energia źródła zawsze was prowadzi. Ona wraz z prawdą nigdy was nie zdradzi. Niezależnie od wiary, religii i wyznania. Niech tak się stanie. Niech tak się stanie. Moi drodzy, wszystkie procesy, które się dzieją, jeżeli zapaliliście podgrzewacz lub świeczkę, pozwólcie się im wypalić. Jeżeli macie jakąś większą świeczkę, która wymaga zgaszenia, wiadomo, to zgaście ją delikatnie. Jak uważacie, zdmuchnijcie, jeżeli nie, to po prostu zagaście jakoś czymś. Jak uważacie. Są też, jest wiele metod na gaszenie. Niektórzy nie zwracają uwagi. Niektórzy mówią, że dmuchając obrażamy duchy, ognia i tak dalej. Nie, no trzeba tylko, prawda, zgasić. Inni mówią, że nie, wdmuchujemy swoją energię. Więc jak czujecie, tak zróbcie. Anioły i źródło na pewno się nie obrażą. Wręcz przeciwnie, będą wdzięczni, że poprosiliście ich o pomoc. Bo im większy mistrz światła i miłości, tym bardziej jest nam wdzięczny za to, że chcemy się z nim skontaktować. Ja zapraszam Was wszystkich na sesje, jeżeli potrzebujecie uzdrawiające, sesje rozwojowe, medytacje rozwojowe. Jeżeli czujecie, że potrzeba oczyszczenia lub uzdrowienia jakiegoś miejsca, przestrzeni, może waszego pupila, bo inaczej się uzdrawia zwierzęta, inaczej ludzi, to zapraszam. Jeżeli potrzebujecie, jeżeli potrzebujecie może pytania jakiegoś do, do kart, też zapraszam. Zapraszam do kontaktu przez maila, lub, który macie pod spodem filmu, lub po prostu przez telefon. Z tym, że jeżeli telefonicznie, to napiszcie mi es em es a, ja się z wami skontaktuję. Najczęstszy kłopot z kontaktem jest koło mnie, koło, koło e, pełni, bo ja wtedy po prostu najczęściej po prostu pracuję z sobą, że tak się wyrażę. Chyba że już są jakieś wyjątkowe sytuacje, które mm, typu ratowanie życia. A więc moi drodzy, dziękuję, że jesteście. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie.
Ja się czuję bardzo dobrze. To też jest naturalne, że osoby, które długo, nazwijmy, były w materii, ich dusza była długo w materii, zapominają, zatracają się, zapominają, że jakakolwiek boska, nieważne jak nazywają źródło, cząstka w nich istnieje. Tak, takie osoby nie są w stanie zrozumieć tego typu filmów, bo jeszcze do tego nie dojrzały. Dlatego dziękuję, że jesteście. Pamiętajcie, że film ten jest, że tak powiem, ma ważność troszeczkę, w cudzysłowie. Chodzi o to, że energetycznie możecie pracować z tym filmem cały czas oczywiście, sami. Natomiast jeżeli chodzi o moją energię w tym filmie, tak jak wspomniałem, jest aktywna do końca soboty. Możecie z tą energią pracować, możecie zrobić to od początku, tą sesję, czy ile razy tego potrzebujecie. Ten film jest naładowany energią źródła, przez źródło i w źródle i tylko i wyłącznie tak jest to dokonywane. Jeżeli ktoś, tak jak powiedziałem, tego pragnie, jego dusza jest na to gotowa, ten człowiek jest na to gotowy, to na pewno to się dokona. A więc trzymajcie się. Z wami był Adam. Ja życzę wam cudownej, cudownej nocy. I cóż, nie będę już przynudzał. Znikam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa.